My kobiety uwielbiamy brać na siebie obowiązki, a najlepiej jeszcze nie tylko swoje, tylko jeszcze czyjeś. Czyli na przykład zrobimy coś za dzieci, zrobimy właśnie coś za męża, bo nam się wydaje, że jak zrobimy to same, to zrobimy to lepiej. Absolutnie tak, zgadzam się z tym. Pytanie jest jedno, po co? <laughs> Mam koleżankę, której mąż się opiekował dziećmi przez 3 dni, ona sobie pozwoliła na wyjazd i okazało się, że dzieci idą do szkoły w piżamie. No i moje pytanie, i co z tego? Ziemia się dalej kręci, nic się nie stało, czasami po prostu warto odpuścić. Ja sobie mam takie hasło, zawsze się śmieję, że to jest hasło na tatuaż dla wszystkich żon. Lepiej mieć spokój niż rację. I faktycznie tak jest, po prostu. Myślę, że przede wszystkim w sobie trzeba to wypracować, że my naprawdę niczego tak do końca nie musimy. Są rzeczy, które trzeba odhaczyć. No, ja nie mówię, że możemy sobie nie iść do pracy albo nie odebrać dziecka ze szkoły. To są jakby oczywiste oczywistości. Natomiast po co brać na siebie więcej, niż jesteśmy w stanie podołać? Poza tym myślę sobie, że wyręczanie naszych domowników w niektórych rzeczach, jeżeli to robimy, zgadzamy się na to, to nie miejmy później do nich pretensji, że tego nie robią, no bo same sobie to wzięłyśmy na ramiona. Ja myślę, że jeżeli ma się partnera, który jest faktycznie partnerem, to nie jest ten wolny czas czymś, co my kobiety sobie będziemy musiały wyszarpywać. Wręcz przeciwnie, wydaje mi się, że pewne rzeczy przychodzą naturalnie i że w partnerstwie chodzi o pewne uzupełnianie się. I ja na przykład wiem, że dzisiaj, kiedy jestem w pracy albo kiedy wczoraj byłam cały dzień w pracy, to ja nie muszę się martwić o to, że nie wiem, mój syn nie będzie odebrany ze szkoły, bo wiem, że mój mąż zrobi tak, żeby go odebrać. Kiedy on widzi, że już mam pokokardę na przykład, bo nie wiem, jest za dużo, każdy coś chce, to potrafi wejść, elegancko przejąć na siebie część obowiązków. I myślę, że to jest normalne, tak powinno to wszystko funkcjonować i wtedy każdy z nas jest w stanie obowiązki wykonywać, ale znaleźć też ten moment na swoje zajęcia, swoją pracę i po prostu to pobycie dla siebie przez chwilę. Nie wiem, może to wynika z tego, ja jestem ze swoim mężem prawie 20 lat, więc jakby spoko, udało nam się to poukładać.